Dzień dobry. Stwierdziłam, że dzisiaj spróbuję ponagrywać jeden dzień. To może to zedytuję w końcu, więc zaczynamy, jest 6:30 i teraz będę robiła test, bo kupiłam sobie jakiś czas temu taki kurs do takiego kursu, znaczy kurs do takiego testu i po prostu rano zawsze wstaję przed zajęciami, robię to, idę na zajęcia i omawiam pytania po. Jest 6:30, wstałam 5:40, ale musiałam się umyć, ogarnąć, spakować, zjeść i zrobić sobie kawę. Więc mam nadzieję, że mój mózg jest całkiem pobudzony i nie będę miała 20%, bo jakby to, co robię, jest akurat całkiem trudne. Dla mnie przynajmniej. Dawno mnie tu nie było i jakby ktoś miał jakieś pytania, to możecie zadać, to może odpowiem, mam nadzieję. Plan jest taki, żeby dzisiaj nagrać tylko troszkę, trochę pogadać, ale nie za dużo, zedytować i wstawić, bo z edytowaniem mam największy problem. Tak naprawdę, bo YouTube'a generalnie bardzo lubię nagrywać i sprawia mi to przyjemność, tyle tylko, że potem zwlekam z edytowaniem i po jakimś czasie te rzeczy mi się już nie wydają fajne, żeby to wstawiać, więc nie wstawiam albo nie chcę mi się edytować, bo to naprawdę zajmuje dużo czasu, przynajmniej mi. No, dobra, rozgadałam się, robię test i lecę. Mam w pediatryku zajęcia, więc fajnie, ładnie. Mamy teraz na endokrynologii i mi się podoba. Potem po zajęciach mam plan pójść z koleżanką albo na jedzenie, albo na kawę, albo na spacer, więc I'm gonna take you with me. Wszystko na sobie i biegnę, mam 12 minut. Strasznie długo trwały zajęcia, ale już skończyłam, 13 coś jest i idę na spacer z koleżanką. Teraz jest vibe. Dobra, wróciłam do mieszkania i rozważam, że w sumie zaraz wyjść z powrotem, bo mam jeszcze mega dużo do zrobienia dzisiaj. Jutro piszę zaliczenie z przedmiotu, którego nie zaliczyłam, bo mi wypadł dysk, tak w skrócie, i mnie nie było na zajęciach długo i mam ponadrabiać trochę rzeczy. No nieważne, nie było miło, dłuższa historia, <laughs> ale no tak, mam sporo do zrobienia, więc zastanawiam się, czy nie pójść do biblioteki, tylko muszę się umyć, bo się strasznie spociłam i jakby jest niemiło tutaj wszędzie. <laughs> Gadałam sobie z Julią prawie 3 godziny, było mega super. Julia wróciła przed chwilą z Erasmusa z Niemiec, na którego wyniki czekam w tym tygodniu, więc zobaczymy. Nie mam takiej średniej, że mam pewność, że się dostanę. Mam też takiej średniej, że się na pewno nie dostanę. To jest takim znakiem zapytania w tym tygodniu i w sumie Najbliższy czas <laughs> zobaczymy. Dzisiaj byłam bluzka, długie spodnie, szerokie. Zawsze sobie mówię, że jak coś nagrywam, to żebym mówię wolniej. Tak jak na przykład się ogląda Klaudię Sulewski, coś tam, coś tam, tak jakby bogaci ludzie i w ogóle mówią wolniej i wtedy lepiej się to ogląda po prostu. Ale nie umiem tak wolno, <laughs> że wpadam do mieszkania, muszę coś powiedzieć i muszę biec dalej, więc zaczynam gadać dużo i potem ucinam słowa i ludzie są potem niemili. Bardzo. <laughs> Będę starała się mówić wolno i wyraźnie, ale zobaczymy. Może jeszcze ostatnia rzecz, bo nic nie powiedziałam o tym, jak było dzisiaj na zajęciach, a mamy na pediatrii endokrynologicznej i w sumie bardzo ciekawie. Różni pacjenci, takie zaburzenia wzrostu, nadmierne owłosienie, rozwój, te wszystkie siatki centylowe i w ogóle. Bardzo mi się podobają zajęcia, prowadząca dużo tłumaczy i sam pediatryk jako szpital jest fajnym szpitalem. W sensie przyjemnie się tam spędza czas, bo jest ładnie. A jeśli chodzi o moją specjalizację przyszłą, to jeszcze nie wiem, czy ja planuję iść bardziej w dzieci, czy bardziej w dorosłych. Na dzień dzisiejszy raczej w dorosłych, ale tego jeszcze nie odrzucam. <laughs> Zmieniłam outfit, żeby było wygodniej i założyłam bluzę, taką, w której kiedyś biegałam, ale teraz nie mogę biegać, więc jest tylko bluza biblioteki i leginsy. W minutach chociaż powiem, dlaczego nie mogę biegać i w ogóle, bo miałam się trochę biegaczką przez jakby ostatni czas, bo przebiegłam półmaraton, maraton i tak dalej. Nie ćwiczyłam dużo, <laughs> ale ponad miesiąc temu, tak jak właśnie mówiłam, że wypadł mi dysku, wypuklił mi się i to tak mega mocno, bólowo i byłam w szpitalu i na neurochirurgii w końcu zrobili mi blokadę i jakby siedzę teraz, więc jest fantastycznie, ale minął ponad miesiąc, dlatego jestem w stanie siedzieć i chodzić w ogóle. Jestem wdzięczna, że już nie boli przynajmniej tak bardzo i że mogę cokolwiek robić, ale no przez ten miesiąc nie robiłam nic, przez pierwsze 3 tygodnie tylko leżałam. Jestem teraz w moim <laughs> era powrotu do życia po prostu. Dobra, jednak chyba nie posiedzę w tej bibliotece za długo, <laughs> tylko bardziej z pół godziny, bo sobie przypomniałam, że dzisiaj moja sister ma oglądanie sukien ślubnych. Pojadę do niej i podoradzam.
Przysięgam, że to światło, a nie mam takich worów, naprawdę. Wróciłam z oglądania sukienek, trochę to zajęło, jest 20 i teraz muszę po prostu odłożyć telefon i się pouczyć, bo mamy tu zaliczenie i bardzo bym chciała to zdać. A jest tutaj sporo takiego materiału typu kiedy szczepić dzieci. Myślałam, że reality check. Chciało mi się już robić nic na kolację, więc stwierdziłam, że wezmę sobie twaróg. Ja jestem tym człowiekiem, co jakby uwielbia takie rzeczy jak serek wiejski, twaróg i po prostu czasami jak mi się nie chce nic gotować, to biorę sobie jabłko, twaróg, cynamon i jem łyżeczkami. Nawet nie chce mi się brać miski teraz, bo nie mam siły i no, jakby nie mam z tym problemu. Po prostu lubię. Więc teraz się pouczę i idę spać zaraz, bo właśnie nie chcę wypaść z tego schedule wstawania rano, bo się wtedy lepiej czuję po prostu, jak się budzę wcześniej i idę spać wcześniej. Więc tak naprawdę za godzinę powinnam już spać, a jeszcze nic nie umiem. W ogóle rozkminiam, kiedy ludzie, którzy nie ćwiczą, myją włosy, jak dbają o to, bo jakby <laughs> nie mam motywacji, żeby umyć te włosy, jak nie są takie mega złe. Ale no chyba jutro. Nie chce mi się dzisiaj. Nieważne. Dobra, biorę się za jedzenie i zaraz naukę. Może sobie włączę Ninja Nerda z biochemii, bo powtarzam. Dobra, żegnam się. Dobranoc. Zaspałam i nie zrobiłam testu i średnio umiem na dzisiejsze zaliczenie, ale zrobiłam kawę i mam jeszcze za 40 minut, więc trochę coś przerobię na to zaliczenie. Dzisiejszy Scrubs of Choice Fix granatowy. Unlucky dzień. I się strasznie wkurzyłam, bo zrobiłam dwie błędy i w ogóle i muszę jeszcze raz napisać medycynę rodzinną. Popsuło mi to humor na jakiś czas, ale trudno. Idę teraz na jedzenie, dostałam kwiatki i będzie lepiej. Dzień dobry, wiosna! Uhu.
Idę teraz do biblioteki, a potem jeszcze się widzę z moją siostrą, więc te 3 dni, które nagrywałam, były bardzo społeczne, ale no przez miesiąc leżałam w łóżku, więc teraz trochę muszę się pospotykać z ludźmi chyba.
You do it both ways, right?
What?
The ultrasound. Do it standing up and lying down.
Pożegnałam się już z moją sister i jeszcze była moja mama. Planuję tak 3-4 godziny nauki i potem spanie. Do nauki oczywiście mam full water, herbatę zieloną, piękne kwiatuszki z wczoraj i jest całkiem miło. Włączę sobie jeszcze jakąś taką muzyczkę na Spotify. Zgrałam sobie właśnie nową pulę Anek i nie spodziewałam się ilości tego, co znajdę tutaj. <laughs> Ja już po pierwszym zaliczeniu z dzisiejszych dwóch, jeszcze jedno i weekend. Przed chwilą narzekałam w łóżeczku, że dzisiaj jest taka brzydka pogoda, ale potem stwierdziłam, dobra, idę się przejść. I przyszłam do lasu i zdałam sobie sprawę, o, jest prawie 18. Kochani, jest prawie 18 i jest jasno. It's enough. I jeszcze ma być słońce przez najbliższe parę dni, więc po prostu musi popadać, bo jakby roślinki potrzebują wody. Więc jest wspaniale, bo jest prawie 18 i jest jasno. Dzień dobry, jest sobota i wyjątkowo dzisiaj jedziemy na WUM, bo jest więcej niż zawał, czyli konferencja kardiologiczna organizowana przez SKN Kardiologii i tak, i idę. Dzisiaj jeszcze będą warsztaty, więc powinno być bardzo fajnie. Miałam jeszcze dzisiaj rano zadanie zawieźć rodzinę na lotnisko, więc wstałam o 3:00 i teraz miałam taką mini drzemkę. Zobaczymy, czy dzisiaj wytrwam. Ale tak, muszę jechać już, bo pomagam w organizacji i nie chcę się spóźnić.
Decyzji, czy pacjenta rewaskularyzować, czy
Do tego, żeby ci pacjenci z niewydolnością serca w przypadku wad wrodzonych serca mieli szansę na transplantację. Dla kardiochirurga jest to totalny komfort, bo my się nie śpieszymy, to serce stoi w rogu i sobie bije w tej maszynie, a my możemy spokojnie tą klatkę piersiową przystosować do tak, żeby wszczepić normalne serce.
Subsegment, a dla mnie jest tak naprawdę ważna informacja, że jest dużo skrzeplin, nieważne, gdzie one są i czy jest powiększona prawa komora, czy nie. Oczywiście.
Sama konferencja się już skończyła i teraz będą warsztaty. Ja idę na warsztaty z ALS.
Też posłużyć.
Ciśnienie jest niskie, to jest prawdopodobne. Czyli coś krwawi.
Dzień dobry kochani, wczoraj już trochę mi się skończyły baterie wieczorem, więc w końcu nie opowiedziałam, ale warsztaty z ALS były super, naprawdę bardzo praktyczne i bardzo potrzebne na tych studiach. Polegały na tym, że po prostu zostaliśmy podzieleni na grupy i każda grupa dostaje pacjenta, taki trochę wstęp, co, kim jest ta osoba, z czym się zgłosiła, kim jesteśmy, jakim lekarzem, gdzie i tak dalej. A potem już dosłownie robi się wszystko na bieżąco, czyli pacjent się pogarsza, zlecasz badania, mówisz, co sprawdzasz, dostajesz potem, czyli na przykład zlecasz EKG, dostajesz EKG i potem podejmujesz decyzję, więc bardzo praktyczne i tak jak mówiłam, bardzo potrzebne. Wróciłam tylko i poszłam spać. Dzisiaj jest niedziela, więc już zakończyć tego prawie tygodniowego vloga i planuję dzisiaj po prostu trochę poodpoczywać, pójść na spacer, bo jest piękne słońce, trochę się pouczyć. Chciałam Wam bardzo podziękować i bye bye!